Czarne chmury nad załogą bankruta, czyli firmy Toora w Nisku. Groźba zwolnienia co drugiego pracownika jest coraz bardziej realna. Syndyk firmy z włoskim kapitałem nie jest w stanie utrzymać produkcji felg aluminiowych. Nie ma też chętnych na dzierżawę majątku. Wycofali się wystraszeni bałaganem, jaki zostawili Włosi. Teraz dochodzi do tego ogromna kara, jaką firma musi zapłacić za nielegalnie wybudowaną halę.
Trudno uwierzyć, że tak wygląda firma, która splajtowała. Nowe hale i urządzenia, z których większość pracuje pełną parą. Dlatego wielu pracownikom trudno uwierzyć, że mogą stracić pracę.
Stuprocentowej pewności nie ma, ale uważam, że nie będzie po prostu tak źle. Nie będzie źle, będzie po prostu w dalszym ciągu produkcja i zatrudnienie utrzymane.
Inni jednak już myślą o szukaniu innego zajęcia.
Może za granica. Byłem kiedyś troszkę w Francji, może znowu. Jednak zarobki są tam dużo lepsze, nie?
Ponad 200 osób może stracić pracę już w najbliższych tygodniach. Fiat jeszcze tylko do końca marca będzie kupował felgi samochodowe, główny produkt firmy. Nowej produkcji na razie nie ma, bo syndyk nie może znaleźć chętnego na dzierżawę majątku niżańskiej firmy. Jedną z przyczyn jest bałagan, jaki zostawili włoscy właściciele. Przykładem jest ta hala zbudowana bez zezwolenia i do dziś nie ujęta w żadnej dokumentacji. W grudniu Trybunał Konstytucyjny zdecydował, że nie musi być rozebrana. Powiatowy inspektor nadzoru może budowę zalegalizować.
Damy szansę legalizacji. Jeśli syndyk, no bo na dzień dzisiejszy jest to syndyk, zgodzi się zapłacić wszystkie należności związane z legalizacją, to zlegalizujemy. Jeżeli nie, no to będzie w dalszym ciągu rozbiórka.
Należności to około 800 tysięcy złotych, ale to nie wszystko. Wcześniej syndyk musi wykupić grunt, na którym stoi hala, a to wydatek kolejnych 400 tysięcy złotych. Burmistrz Niska nie zamierza odpuścić ani złotówki.
I w tym momencie, jak wpłynie ostatnia złotówka, będzie podpisany akt notarialny i przekazanie gruntu fizycznie torze.
Bałagan dotyczy nie tylko nieruchomości, także pozostałe sprawy w torze prowadzone były na wariackich papierach.
Jest bardzo duży problem z ustaleniem właściciela części maszyn, urządzeń, ruchomości, które znajdują się na terenie zakładu, tak w Nisku, jak i w Żorach. Mamy duże problemy z ustaleniem właściciela konkretnych maszyn, ponieważ na wiele z nich nie znajduje się, nie jest ujętych w ewidencji środków trwałych zakładu.
Mimo to udało się już znaleźć dzierżawcę na należący do Tory zakład w Żorach. Syndyk wierzy, że uda się także w Nisku.